Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Maniak. Chciałbym Wam dzisiaj przedstawić urządzenie Video Converter. Co to jest tak naprawdę ten Video Converter i do czego on jest nam potrzebny? A proszę bardzo, co mamy z tyłu? VGA, komponent RCA, S-Video, SCART to HDMI Converter i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Przede wszystkim, jeżeli ktoś zgrywa gameplaye, chciałby zgrywać gameplaye z PlayStation 3 przez kabel HDMI, no to oczywiście sygnał jest zaszyfrowany i nie można po prostu zgrać bezpośrednio, podłączając HDMI do danej naszego grabera. Lecz te urządzenie to właśnie zdejmuje. Proszę bardzo. Jak to działa? W przypadku zdjęcia blokady w PlayStation 3 na HDMI. Wpinamy kabel HDMI do IN. Drugim kablem wyprowadzamy out już do naszego grabera. I sprawa jest jasna. Na przykład do Elgato Game Capture HD. I wtedy bezpośrednio już idzie nam elegancko przez HDMI. Ale moje zastosowanie odnośnie tego to jest jedno, a drugie, kupiłem to, żeby zgrywać po prostu gameplaye ze starych konsol, takich jak Amiga, Pegasus, NES, SNES, Game Gear, wszystko, co tak naprawdę można podłączyć przez SCART, w tym właśnie Amigę 500, 1200, wszystko poprzez SCART. A jeżeli mam SCART, to mam i mogę podłączyć cincze. Tak? Sprawa jest prosta. Biorę zwykłą przejściówkę euro, kostkę, którą można kupić za 5 zł na Allegro lub po prostu wyjąć z zestawu z PlayStation, gdzie wszędzie tutaj dawali aż do PlayStation 3 te kostki. Wkładamy cincze, żółty, biały i czerwony, czyli lewy audio, prawe audio i video jako żółte. Wkładamy poprzez SCART, a tu wyjściem już HDMI idzie nam do grabera I z grabera bezpośrednio idzie nam już do komputera. Nawet mam kabelek HDMI, to Wam pokażę. Opa. I tak to by wyglądało, żeby zgrać nam stare konsole, stare po prostu gameplaye z Mega Drive'a, wszystko co mogliśmy podłączyć przez popularne nam bardzo cincze. Idzie to już przez HDMI i z HDMI idzie nam do programu, bezpośrednio się zgrywa w Full HD lub w 720p, tak? Taki mamy SCART HDMI to HDMI 720p na 1080p. Możemy też wyprowadzić sobie bezpośrednio audio SCART i tutaj sobie ustawiamy rozdzielczość. No i też zdejmuje, bardzo fajna trzecia sprawa to jest właśnie, że zdejmuje nam PAL i NTSC. No właśnie, a po co mi ten PAL i NTSC? Oczywiście wszyscy święci nie są. Ja jako kolekcjoner też święty nie jestem i też niestety swoje piraty jakieś mam. Więc jeżeli ja, ty, ktoś inny by chciał zgrać jakąś grę, gameplay z pirackiego, na przykład piracką wypaloną grę z Playstation, to musi się normalnie pogodzić z tym, że obraz będzie miał czarno-biały, jeżeli na przykład włączy grę ściągniętą z Japonii, na przykład. W Japonii wyszedł Mortal Kombat 2 tylko i wyłącznie na rynek japoński. Jakbym chciał normalnie ściągnąć, zagrać, gameplay nakręcić, no to niestety jest czarno-biały obraz. Ale te właśnie urządzenie zdejmuje to i normalnie, ładnie wszystko zgrywa w kolorze, co Wam też pokażę na filmiku, jak te urządzenie wtedy śmiga. Amigę tak samo, co jeszcze jest ważne i kluczowe, to jeszcze poprawia nasycenie kolorów. Naprawdę jest różnica wtedy przy zgrywaniu, jeżeli podłączamy bezpośrednio. Co jeszcze? Oprócz tego możemy zapomnieć o całym zgrywaniu. Proszę bardzo, nie bawicie się w gameplaye i tak dalej, nie ma sprawy. Ale jeżeli wy macie Nowe monitory, nie macie CRTK, nie macie wyjścia przez cincze, macie tylko i wyłącznie w telewizorze HDMI, no to tak samo to jest rozwiązanie. Identyczne rozwiązanie. Pyk, wpinamy, HDMI idzie już nam do monitora i cała zabawa jest wtedy i Full HD elegancko, jest ładny upscaling, poprawia nam jakość obrazu, jakość i wyrazistość kolorów, jest wtedy ładniejsza barwa nasycona kolorów, idzie przez HDMI, gdzie nie musimy mieć żadnego na przykład tunera telewizyjnego wbudowanego w monitor, żeby bawić się na starych konsolach. Więc to jest rozwiązanie. Więc ja jestem z tego urządzenia bardzo zadowolony. Kupiłem, dałem za niego 199 zł na Allegro, ale po 150, może używane gdzieś za stówę można znaleźć, więc bardzo fajne urządzenie. Więc tyle w temacie. Więc dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiam ciepło, hej, cześć!